Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Znajdujemy się w podziemiach Bazyliki Świętogórskiej na Świętej Górze Gostyńskiej. Ja się nazywam Adam Pupka, jestem nowicjuszem tej kongregacji Oratorium Świętego Filipa Neri, która tutaj posługuje od XVII wieku. Znajdujemy się w krypcie przy trumnie, w której znajdują się doczesne szczątki księdza Wawrzyńca Kuśniaka, wieloletniego przełożonego świętogórskiego, który zapisał się jako wspaniała postać tutaj w historii i Świętej Góry, i całej ziemi gostyńskiej. Jako wielki filantrop, który prowadził dzieła miłosierdzia, wspomagając najuboższych, współpracując w tej materii z błogosławionym Edmundem Bojanowskim, który jest założycielem zakonu sióstr służebniczek. Odznaczył się właśnie tym wielkim sercem i w materii doczesnej, ale też w duchowym umacnianiu tutaj katolicyzmu na tej ziemi. I po długoletnim przełożeństwie, gdy odszedł z tego świata, natychmiast urodziła się w sercach ludzi myśl, że był to człowiek święty. I choć dziejowe zawirowania nie pozwoliły dokończyć procesu beatyfikacyjnego, który już wcześniej się toczył, to dziś jest on wznowiony i żywimy wielką nadzieję, że dojdzie on do skutecznego końca, ponieważ jesteśmy przeświadczeni, że jest to prawdziwy święty.